Witam serdecznie, za mikrofonem Magdalena Czech. Zapraszam na kolejny odcinek programu publicystycznego. Ze mną ponownie w studiu Joanna Szustopol. Witam serdecznie.
Witam również.
Ale nie przyszła tym razem sama, przyszła ze słoikiem. Yy, witam cię, słoiku. Taki jakiś trochę niemrawy jest, ale może yy, Joanna nam opowie, tak zamknięty w sobie.
Zaklejony wręcz, opatulony taśmą.
Tak, opowie nam yy, trochę galerii, tak? Galerii Słoiki na Wolności.
Tak.
Mi się Słoiki na Wolności, już tutaj wcześniej rozmawiałyśmy o tym, kojarzą z wypuszczaniem ogórków na wolność, bądź, bądź też dżemu, tak? Ale tutaj widzimy, że ten słoik jest zaklejony, ale nie wiem, czy wcześniej to ogórki stąd, czy bardziej mi się to kojarzy, może nie z ogórkami, ale z szparagami, jakby tutaj były wcześniej szparagi.
Ten słoik akurat znam, bo to jest słoik osoby, z którą mieszkam, więc to były oliwki.
O, oliwki.
<laughs> I do tego bodajże zielone.
Po grecku, tak bardzo. O, o.
Tak, tak.
Dobrze, więc y, widzimy tutaj słoik. Słoik y, ma żółtą zakrętkę, jest zaklejony y, czarnymi taśmami izolacyjnymi.
Tak.
To takie, takie trochę, y, no nie będę tutaj się pogrążać w aspekty y, seksualne i dominowania, ale...
Można, ale owszem, każdy aspekt, każda inspiracja jest dobra.
<laughs> Ale właśnie opowiedz nam, czym jest projekt Słoiki na Wolności.
Mhm.
Czy przed każdym budynkiem wypuszczacie najpierw ogórki na wolność, później w to pakujecie coś i, i co się dzieje?
E, już tłumaczę. Galeria Słoiki na Wolności została stworzona jakieś dwa miesiące temu e, z takiej potrzeby, aby może nasze skrawki, nasze, nasze skrawki naszej twórczości, część naszej twórczości z, schować do słoika i umieścić w przestrzeni miejskiej. Tam, gdzie to wydaje się niepotrzebne, nawet przy śmietniku czy przy krawężniku, aby podzielić się tym, co tworzymy, lub podzielić się słowem, które, słowami, które lubimy, które nas inspirują. Czyli mamy trochę taki list w butelce, ale tutaj właśnie teksty w, w słoiku, żeby nie ograniczać dzieła sztuki, tworzenia tylko do y, zamknięcia w czterech ścianach czy w naszych szufladach, ale też żeby pokazać, podzielić się tym, wymienić się refleksjami, jak i również, żeby nawiązać rozmowę.
Taki trochę list w butelce.
Rozmowę na temat danych słów, na temat te swoich tekstów lub kogoś.
Ale jeszcze, dobra, powiedz mi tak, zamieszczamy w słoiku jakiś tekst, tutaj wcześniej wspominałaś nam przed naszą rozmową, że w środku jest coś związanego z Holokaustem.
Mhm, mhm. Tak, tak, to zaraz wytłumaczę też.
Y, tak, i zamieszczamy taki tekst w tym słoiku i później, żeby o nim rozmawiać, to co tam jest?
Tak.
Zamieszczony jeszcze numer telefonu, adres e-mail.
Mm. Nie, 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 już tłumaczę. Um, Aby stworzyć taką, taką część galerii, można wejść na stronę na Facebooku Galeria Słoiki na Wolności, napisać na forum informację, że na przykład o godzinie szesnastej w, pod Teatrem Wielkim uwalniam słoik. I wtedy wszyscy czytają, wszyscy biegną. <laughs> No teraz żartuję. Polega na tym, że jeżeli odczy...
Ale myślę, że to byłby bardzo dobry aspekt tego, takiego biegania, jak trochę taka gra yy, online, tak.
Yy, tak, taka gra miejska i też, też, to też polega na tym, żeby tak spojrzeć, wniknąć w tkankę miasta, poznać miasto od innej strony. Yy, I, i, i polega to właśnie, że można pójść po, po czytaniu postu na stronie, uwolnić słoik, zrobić też zdjęcie danemu tekstowi, umieścić na stronie lub przesłać do nas i my ten tekst umieścimy. Tak samo ze zdjęciem słoika.
To jest taki trochę osobisty performance, prawda? Jeśli ktoś chce przekazać siebie poprzez
Tak, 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 tak. Jest to, ładnie to nazwałaś, właśnie taki osobisty performance słoikowy. Performance taki nawet dotyczący wolności naszej.
na przykład tak ulubieńcy ogórków, jak na przykład ja, czy czego innego w słoikach, tak, mogą później wykorzystać te słoiki również do przekazania siebie.
Tak, tak. Oczywiście. O uwalnianiu ogórków też jeszcze pomyślimy, bo to jest, to jest pierwsza edycja. Myślimy jeszcze nad edycją taką, żeby w słoiku uwalniać swoje życzenia, czy życzenia dla innych, albo pomysły na jakieś wydarzenia w mieście.
Mhm.
No i tak pokrótce tak to wygląda. Ja tutaj właśnie mam słoik koleżanki, która umieściła post. Umieszczę to zaraz po wyjściu przed, przed budynkiem. I to jest też świetne, że dana, dany słoik jest charakterystyczny dla danej, dla danej osoby. Tutaj na przykład koleżanka interesuje się bardzo Holokaustem, kulturą żydowską. I słoik myślę, że też to odzwierciedla, prawda? To jest taki dosyć...
Tak, tak. Różne rzeczy odzwierciedla. Myślę, że jest, słoik jest złożonością osobowości, więc <laughs> tak.
I, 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 i też chciałam w ten sposób, stworzyć, tworząc taką galerię, ewokować słowo pisane, żebyśmy poświęcili chwilkę czasu na napisanie czegoś na kartce, nie często jak teraz w komputerze, w programie, tylko właśnie tradycyjnie, tradycyjne pismo. A obecnie Galeria Słoiki na Wolności gości w strefie Kultywator.
Tak, i również gości teraz u nas w studiu w Wyższej Szkole Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa. I jeszcze tutaj wspomnę, że chwilę po wywiadzie zostanie wypuszczony, tak? Na wolność.
Tak, tak, na wolność. Tak, zostanie wypuszczony i zobaczymy, kto uwolni. Też będzie...
Czy to musi właśnie, jak to jest? To ten słoik musi uwolnić jakaś konkretna osoba, która się wcześniej zgłosi, żeby go uwolnić, tylko po, czy po prostu przechodzień, który będzie?
Przechodzień. Może być to osoba, która znajdzie informację na stronie, ale...
Ale jak to wygląda? Powiesz mi, stawiasz ten słoik gdzieś, tak?
Mhm. Mhm.
Na przykład na schodach.
Tak, stawiam gdzieś, na schodach. Mhm.
No i myślisz, że po prostu ludzie nie będą się bali na przykład dotknąć tego słoika albo coś takiego, żeby go uwolnić?
Boją się, bo ja też, też zdradzę, że ja też wypuszczam, ale też czasami sobie, jeżeli mam czas i, i, i to obserwuję. I ludzie się boją, często zabierają.
Mhm. Mhm.
E, Tutaj akurat w strefie kultywa- kultywator nie umieszczamy informacji na słoiku, ale wypuszczając, uwalniając słoiki w mieście, Naklejamy karteczkę z informacją Galeria Słoiki na Wolności, otwórz, przeczytaj, zostaw, szuk- tak, i szukajcie nas na Facebooku.
Mhm. Mhm. Taka Alicja w Krainie Czarów. Także my już tutaj kończymy naszą rozmowę w radiu, a za chwilę razem z Joasią przemieścimy się, aby wypuścić na wolność słoik, co będzie dla mnie całkiem nowym doświadczeniem empirycznym, ale ja się z tego powodu bardzo cieszę. Jeszcze nigdy nie uwalniałam niczego ze słoika, chociaż, chociaż w sumie to uwalniałam, no, ale nie tak, nie, nie, w te, nie w ten sposób, tak.
Nie tak.
Także zaraz Państwu przedstawimy jeszcze, jak będzie u- wyglądało nasze uwalnianie słoika.
Dziękuję bardzo i zapraszam do Galerii Słoiki na Wolności.
Mogę to otworzyć?
No jasne, otwieraj. Zobaczymy, co jest w środku.
No dobra. Nie mogę. Zaklejone. Skandal. Może tam jakiś robaczek w środku będzie, dobra.
Trzeba go wypuścić.
Robaczka.
Co to za kartki?
Maj. Wszystko. Grudniu. Przechodzi. Mija. Po każdym. Co? <laughs> Tłumaczcie, bo nie rozumiemy. Przechodzi grudniu, mi, mija. Po każdym mija, przechodzi grudniu. Ale więcej macie dla mnie takich słoików?
A czy otworzyłbyś taki słoik stojący gdzieś na mieście, na przykład w parku Wilsona?
Nie, bo by tam była bomba.
Takie słoiki.
Zrobić karteczkę, otwórz, otwórz.
Nie wiem, napisz, otwórz mi.
Nie, bo i tak by, tym bardziej by myśleli, że będzie bomba. <laughs> Nie wiem, trudno powiedzieć, ale no wiecie, my tutaj znamy i...
Może jakoś bardziej nagłośnić tą akcję, żeby ludzie wiedzieli, żeby ludzie wiedzieli, o co chodzi.
O, Facebook, fanpage, te sprawy, tak.
Panie i panowie, mając na względzie dobro słoików, pozwólmy cieszyć się im wolnością. Organizatorem Galerii Słoiki na Wolności jest Joanna Szustopol i Barbara Siemaszko, pomocnik mentalny Galerii Słoiki na Wolności.